Witajcie! Dzisiaj postanowiłam nagrać dwa filmy, także nie dziwcie się, że pojawią się one w jednym dniu. Będę tak samo ubrana, ale wiecie, Maja ma teraz bardzo dużo nagrywania, jest w domu i ja nie mam dostępu do komputera, żeby montować, więc skoro mam ten jeden dzień, to idę za ciosem i nagrywam oba filmy w tym samym czasie. Pierwszą książką, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów, to są Ludzie Doskonali Petera Jamesa. Ludzie Doskonali to jest jedna z lepszych książek, jakie przeczytałam w tym roku. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to wiecie, że ja już sięgałam po inne pozycje Petera Jamesa i generalnie uwielbiam jego styl pisania. Ale w tej książce, powiem Wam szczerze, zawarł kilka takich dosyć poważnych problemów etyczno-moralnych i dosłownie zmusił mnie do wielu przemyśleń i do zastanowienia się, czy ja postąpiłabym podobnie tak jak główni bohaterowie, czyli John i Naomi Kelsonowie. Wyobraźcie sobie szczęśliwe małżeństwo odnoszące sukcesy zawodowe. Na świat przychodzi ich wymarzone, oczekiwane dziecko i okazuje się, że oboje są nosicielami genu, który wywołuje u chłopca nieuleczalną chorobę i umiera im w wieku około 4 lat. Ta tragedia bardzo wpłynęła na ich życie i bardzo długo zastanawiali się, czy ponownie spróbować postarać się o dziecko, a co jeżeli ono znowu odziedziczy ten gen i znowu będą patrzyli na to, jak umiera w strasznych cierpieniach. I w pewnym momencie dowiadują się, że jest lekarz, który generalnie przez środowisko naukowców jest wyklęty, jego klinika znajduje się na statku, pływa na wodach nieterytorialnych, aby prawo nie mogło go dosięgnąć i może tak zmodyfikować gen ich przyszłego potomstwa, że nie odziedziczy ono tej strasznej choroby. No cóż, wiadomo, bardzo długo zastanawiają się nad tym, bo wiecie, pojawiają się pytania natury moralnej, że jak to ten lekarz będzie grzebał w genotypie naszego dziecka, zmieni DNA. Wiedzieli, że to jest bardzo potępiane na całym świecie. Ale pragnienie dziecka zwyciężyło i postanowili się do tego lekarza udać. I słuchajcie, na początku akcja się rozwija tak powoli, śledzimy losy, takie te dylematy moralne rodziców i oczywiście poznajemy tego lekarza, Leo D go nazwę, który spotyka się z nimi i w takiej miłej atmosferze pokazuje im plusy podjętej przez nich decyzji, jeżeli się oczywiście ostatecznie zdecydują. I słuchajcie, jak ja zaczęłam czytać, że ten lekarz daje im możliwość wyboru nie tylko usunięcia tego genu, tej złej choroby, ale także wyboru koloru oczu, włosu, płci, wzrostu, jakichś takich, wiecie, przyszłych umiejętności, że mogą sobie wybrać, czy będzie uzdolniony sportowo, czy raczej muzycznie, czy będzie miał empatię wobec innych ludzi, czy też nie. Słuchajcie, ja po prostu czytałam to z przerażeniem. To jest taki thriller z domieszką science fiction, ale kiedy czytamy to wszystko, to ma się wrażenie, że niedługo to nie będzie żadna fikcja, tylko to może być realna przyszłość, która wydarzy się Tu i być może teraz, być może się nawet <laughs> dzieje, a my nie wiemy. Już teraz widzimy, tak, jaki jest wielki sprzeciw przeciwko działaniom i modyfikacjom na naszym DNA. Jest na świecie sekta, oczywiście ta fikcyjna w książce, Uczniowie Trzeciego Tysiąclecia. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałam nazwę, która, gdy tylko dowiaduje się, że jakaś rodzina dokonała takich modyfikacji, że ma to dziecko, tak, z tego sztucznego poczęcia, to niestety wybiera je na cel, morduje zarówno rodziców, jak i dzieci. Wszyscy są w ogromnym niebezpieczeństwie, ale czy to niebezpieczeństwo większe jest ze strony tej sekty, czy dzieci, czy zaginionej kliniki, no to oczywiście dowiecie się, kiedy sięgniecie po książkę Petera Jamesa Ludzie Doskonali. Jak potoczą się losy tej dwójki mega inteligentnych ludzi, to jest po prostu wielkie wow. Zakończenie po prostu zwaliło mnie z nóg, ja się zupełnie tego nie spodziewałam, wręcz jak chcecie, to możecie prywatnie potem w mailach ze mną pokorespondować na ten temat. I ja odwrotnie zupełnie myślałam, że to się wszystko zakończy. Ale do czego zmierzam? To jest genialna książka, która pokazuje, że z medycznego punktu widzenia, etycznego, moralnego, ingerowanie w kompozycję naszego DNA nie zawsze kończy się źle lub dobrze, ale zawsze ma pewne skutki, których kompletnie sobie nie jesteśmy w stanie wyobrazić. Wydawnictwo Albatros podarowało, słuchajcie, dla Was jeden egzemplarz tej książki. I jak wiecie, u mnie rozdania są mega proste. Wystarczy w komentarzu napisać: chcę przeczytać książkę Petera Jamesa Ludzie Doskonali. Jeżeli macie ochotę napisać dlaczego, to bardzo proszę, ja chętnie przeczytam. Jeżeli nie, to nie musicie. Zasady, no znane są już. Zawsze proszę o subskrybowanie kanału, bo to jest bardzo ważne. Jest mi bardzo miło, jak polajkujecie, bo wtedy widzę, że to wszystko, co robię, ta moja pasja, także to także jakoś tak miło na Was oddziaływuje. No i oczywiście macie 14 <laughs> dni na wstawienie komentarza. Z mojej strony na temat tej książki to wszystko. Ja Wam ją naprawdę z całego zaczytanego serca polecam, bo to jest książka, obok której nie da się przejść obojętnie. Nieważne, czy jesteś wierzący, czy jesteś za rozwiązaniami naukowymi, czy jesteś za lub przeciw, nie wiem, modyfikowaniu naszego DNA. To jest książka, po której trzeba usiąść i chwilę się zastanowić nad tym, co Peter James nam tutaj przekazał. I zostawię Was z takim jednym, nie wiem, zdaniem, zapytaniem, bo jestem mega ciekawa i możecie później w komentarzach mi tutaj dopisywać swoje zdanie. Czy po przeczytaniu Ludzi Doskonałych będziecie uważali, że to dążenie do doskonałości jest takie ważne? Do zobaczenia za chwilkę w następnym filmie.